Polecam. Szybko poszło. Dobra, żebym tu się nie pożnął. Musimy to zrobić na kawałki, żeby się lepiej rozpalił płomień. Kurde. Nie, za, bo sobie przeżnę ceratę. Dobra. Jedziemy. Gdzie jest kolejny? Tu. Dobra. Dobra, i z drugiej strony. Coś mokre, nie chce się żnąć. Dobra, o. O kurde. Nie, myślałem, że piła pękła. Dawaj, dawaj, dawaj. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Dobra. O Jezu. Nie wiem, czy lepiej nie byłoby zainwestować w Stila. To jest u mnie salon, kurczę. To czyli tak. Jeden kawałeczek. Drugi, proszę Państwa. Trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy. Czyli układamy w taką piramidkę. Ja to Państwu pokażę. Układamy w piramidę te, żeby nie zdusić płomienia i jednocześnie mieć oparcie na garnek, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Ja to Państwu później zaprezentuję, pokażę. Muszę tak to zrobić, żeby to mi w ogóle nie, nie zlatywało. A jednocześnie muszę mieć oparcie na garnek, bo dzisiaj grochóweczka. Także